Witam Cię bardzo serdecznie na kolejnych zajęciach ze mną. Dzisiaj chciałabym Ci pokazać kilka ćwiczeń i oddechowych, i fizycznych, takie, które pozwalają udrożnić nos. I nie tylko udrożnić go jakby na ten moment, to też oczywiście pomaga, ale też żeby utrzymać ten stan troszeczkę dłużej. Zapraszam. I teraz na początek usiądź sobie w siadzie klęcznym albo w jakimś innym wygodnym siadzie, tak żebyś mogła mieć prosty kręgosłup, tak żeby barki mogły opadać w dół, a klatka piersiowa tutaj tak wypychać się do przodu. I przez chwilę zamknij oczy. Zamknij oczy i tak przez chwilkę wczuj się w siebie. Poczuj siebie, a w szczególności poczuj swój oddech. Poczuj, jak twój oddech przepływa przez nos, przez całą jamę nosową. Poczuj, jakich części na śluzówce nosa dotyka twój oddech, twój wdech, osobno wydech. Poczuj jego temperaturę, zarówno wdechu, temperaturę wydechu. Być może twój oddech przez nos jest utrudniony. To też poczuj dla siebie taką łatwość, lekkość wdechu i osobno wydechu. Dobrze, i teraz delikatnie otwórz oczy i na początek zrobimy takie ćwiczenie. Zrobisz normalny wdech, taki jaki zwyczajnie Ci wychodzi, normalny wydech. Zatkamy dziurki w nosie i będziemy w ten sposób pompować głową.
Tak, wtedy tutaj się zmienia krążenie, aż zupełnie stracisz, że tak powiem, powietrze, będziesz musiała już nabrać z powrotem powietrza i wtedy najlepiej nie otwierając buzię, chyba że masz zupełnie zablokowany nos, ale to wtedy jakby tak jak najmniej łapczywie rzucając się na ten oddech, wrócimy sobie do zwykłych oddechów i później powtórzymy to jeszcze kilkukrotnie w ciągu naszych dzisiejszych ćwiczeń. Więc robisz w taki sposób. Normalny wdech, normalny wydech. Zatykamy dziurki w nosie i wstrzymujemy oddech, pompując głową. Jak już dojdziesz do swojego maksimum, to jak najspokojniej powracasz do zwykłych oddechów. I zrobimy jeszcze raz. Ja nic nie mówię, no bo też nie mogę mówić, jeśli robię to ćwiczenie. Każdy kończy w swoim momencie, każdy ma też inne możliwości. I znowu robimy normalny wdech, normalny wydech, zatykamy nos i pompujemy. Dobrze, no i jak dojdziesz do swojego maksimum, jeśli to było wcześniej niż ja, to nie ma problemu. I teraz cały czas pilnując, żeby oddech był przez nos, zrobimy sobie kilka ćwiczeń. Najpierw ustaw się w siadzie klęcznym i oprzyj, znaczy nie w siadzie klęcznym, tylko w klęku podpartym, ale klęk podparty na przedramionach. I teraz napinając mięśnie brzucha, czyli tak, żeby się w dolnych plecach nie zapadać, powoli przenieść ciężar ciała, na razie opierając się na kolanach, przenieść ciężar wyraźnie tutaj na przedramiona i przez chwilę trzymamy, cały czas oddychając przez nos. To jest niezwykle ważne, żeby zachować oddech przez nos.
Jeszcze chwilę. I teraz jeśli możesz pójść dalej, jesteś w stanie podnieść kolana z podłogi, no to możesz w ten sposób zrobić. Jeśli to dla Ciebie za trudne, to zostań z kolanami na podłodze. Jeszcze chwilę. Najważniejsze w tej chwili zachować oddech przez nos. Jeszcze chwilkę. Jeszcze ze 2-3 oddechy. Cały czas przez nos. Dobrze. I powoli uklęknij. Teraz całe dłonie na podłodze. Zahacz sobie palce stóp o podłogę i przez chwilę podnieś się do psa z głową do dołu. Odpychając się od rąk, zupełnie zwieś głowę, tak żeby luźno zwisała, zachowując cały czas oddech przez nos. Jeszcze chwilkę. Jeszcze ze 2-3 oddechy. Dobrze. I powoli klękamy. Kolana na szerokość, tak żeby tutaj tułów się zmieścił między nogami. Miednica opada, pośladki do pięt. Przejdź rękoma w przód, jedna ręka na drugą, oprzyj czoło. I przez chwilę zupełnie się rozluźnij, ale cały czas zachowując oddech przez nos.
Jeszcze chwilkę. Zupełnie rozluźniona głowa, rozluźnione barki, szyja. Dobrze, i teraz powoli, odpychając się od rąk, podnieść do góry. I jeszcze raz sobie siadamy w siadzie klęcznym albo skrzyżnym. I jeszcze raz zrobimy to samo ćwiczenie. Czyli normalny wdech, normalny wydech, później zatrzymanie oddechu z pompowaniem i dwa razy będzie. Robimy normalny wdech, normalny wydech, zatykamy nos i buzia zamknięta i pompujemy jak najdłużej. No i jeśli dojdziesz do swojego maksimum, to znowu puszczasz, zaczynasz oddychać, ale tak jakby jak najskromniej. I będzie jeszcze raz. Klatka piersiowa cały czas do przodu, barki rozluźnione, prosty kręgosłup. I drugi raz. Normalny wdech, normalny wydech. Znowu zatykamy nos i wstrzymujemy powietrze, spompowanie. No i znowu, jeśli dotarłaś do swojego maksimum, to kilka spokojnych oddechów, tak wracasz do zwykłego oddechu. I jeszcze raz powtórzymy z naszego klęku. Znowu klęk podparty na przedramionach. Oddech przez nos. Przenosimy ciężar ciała jak najbardziej na ramiona. Napięte mięśnie brzucha. I znowu trzymamy, oddychając przez nos.
No i znowu, jeśli jesteś w stanie wyprostować kolana i podnieść je z podłogi, no to podnosisz, jeśli nie, to kolana zostają na podłodze. I jeszcze chwilę, cały czas to, co najważniejsze w tej chwili, to pilnuj oddechu przez nos. Jeszcze chwilkę. Jeszcze ze 2, 3 oddechy, cały czas przez nos. No dobra, i powoli opieramy kolana. Ustawiamy sobie dłonie na podłodze, tak, z klęku podpartego zahaczamy palce stóp o podłogę i jeszcze raz będzie pisk w dół. Znowu zadbaj o to, żeby rozluźnić głowę, szyję. Tułów zupełnie luźno zwisa. No i tak samo oddech przez nos. Może być trochę szybszy, ale przez nos. Pilnuj tego, to twoje główne zadanie w tej chwili, pilnować oddechu przez nos. Tak samo zupełnie rozluźniony brzuch. Tak sobie delikatnie faluje wraz z oddechem. Jeszcze chwilkę. Jeszcze ze 2, 3 oddechy. Dobrze, i znów spokojnie uklęknij. Kolana trochę szerzej. Rozluźniasz nogi, jedna ręka na drugą. Można sobie teraz zmienić układ rąk na przeciwny. I znów zupełnie rozluźnij głowę, czoło oparte o ręce. I spokojny oddech przez nos. Znów przejdź uwagą najpierw do swoich nóg. Pozwól nogom zupełnie się rozluźnić, pozwól miednicy opadać w dół. Rozluźnij tułów, barki. I znów poczuj swój oddech.
Aż w szczególności poczuj go w nosie. I znów poczuj, jaki jest, z oporem czy bez, jaki jest wdech, jaki jest wydech. Znowu poczuj, jakich miejsc na śluzówce nosa dotyka Twój wdech, a jakich wydech. Zobacz, być może coś się zmieniło. I jeszcze przez minutę pozostań tak sam na sam ze swoim oddechem, czując go w szczególności w nosie. I teraz delikatnie otwórz oczy i powoli, odpychając się od rąk, podnieś do góry. I bardzo dziękuję Ci za nasze dzisiejsze wspólne ćwiczenia. Mam nadzieję, że gdzieś tam udało się tak dotrzeć z takim lepszym przepływem oddechu w Twoim nosie. Zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału, do dalszych ćwiczeń ze mną i do zobaczenia. Cześć.